Uwaga, Zosia, puszczamy.
Otwieramy dziesiąte wydanie Gdyni Dzieciom. Wszystkich serdecznie zapraszam. Ciach. Prosimy bardzo. Dziesięć lat temu mieliśmy nowe wybory w kole realizatorów filmów dla dzieci i młodzieży, nowy zarząd, no i staraliśmy się pomyśleć o jakichś projektach, które możemy wspólnie realizować, ponieważ od lat Stowarzyszenie Filmowców Polskich jest bardzo aktywnym uczestnikiem i organizacją współfinansującą Festiwal Filmów Fabularnych w Gdyni. No, powstał pomysł, żeby dołączyć do tego taki przegląd, który będzie specjalnie przeznaczony dla widowni najmłodszej, zwłaszcza że filmów nie było za dużo wtedy, nie ma ich i dzisiaj, robionych dla dzieci w Polsce, pokazujący, jakie są filmy na całym świecie, nie tylko te amerykańskie, czy nie tylko te, które są pokazywane w kinach, żeby trochę no, przybliżyć jakąś inny aspekt kultury, jakieś inne doznania, które bardzo często są zresztą podobne do doznań dzieci tutaj w Polsce. No i tak się to chyba wszystko zaczęło. Mamy tylko tort bez świeczek, ale dziesięć lat minęło. O, no tu i tu, tak. Pozwolimy sobie, o, dać to pani Krystynie, dobrze, która od lat zawsze nas wspiera.
To myśmy to zrobili, żeby właśnie <laughs> chociaż trochę poprzyciągać dzieci, poprzyciągać dzieci do kina i żeby oni tam miały co oglądać.
Przeciętnie każdego roku mamy kilkutysięczną widownię. To jest na ogół Gdynia, Sopot, Gdańsk, bo robiliśmy to przez wiele lat w trzech kinach Trójmiasta, plus w dwóch czy trzech sytuacjach poza Gdańskiem, to był Elbląg, Wejherowo, Tczew, Malbork. Zamierzeniem Gdyni Dzieciom to było po pierwsze pokazać jak największą różnorodność filmów robionych na świecie. W tej chwili pewnie dla dzieci robi się na całym świecie około stu do stu dwudziestu filmów. No niestety uwarunkowania ekonomiczne, koszty no, sprawiają, że znikoma część z tych tak zwanych produkcji niezależnych czy Produkcji pozaamerykańskich trafia na ekrany. Także pokazywaliśmy tutaj filmy no, prawie z całego świata. Jest to poznanie innej kultury. Bardzo zresztą, jak się okazuje, pewnie zobaczycie to na dzisiejszym filmie, bliskie również dla naszej widowni.
Naszym zdaniem edukacja filmowa powinna się zacząć właśnie dzieci od edukacji filmowej filmu animowanego, bo ten film najczęściej jest oglądany, a powinien być również bardzo często oglądany i teraz przez młodzież i dzieci. W związku z tym dzieci powinny się zapoznać z procesem realizacji takiego filmu, potem lepiej rozumieją w ogóle film już fabularny, aktorski.
Chodzi o to, żeby pokazać, żeby rezultatem była jakaś etiudka. I tutaj dzieci ulepią, wykreują takie małe postacie z plasteliny, które zagrają właśnie z tą lalką, którą trzymam, trzymam w ręce. Będą, oprócz tych postaci, będą też próby animacji. No i to tyle, co można zrobić w ciągu, w ciągu krótkiego, krótkiego czasu.
Dziesięć lat temu to widownia, która miała wtedy tutaj siedem, dziewięć, dziesięć lat, to są dzisiaj już y, ludzie dorośli w zasadzie, którzy już wchodzą w życie nawet zawodowo i proszę sobie wyobrazić, że jest parę osób tutaj z Gdyni, które dostały się do szkoły filmowej, zaczynając tutaj przy warsztatach, ponieważ y, po pierwszej czy drugiej Gdyni też poza pokazami wprowadziliśmy y, takie bardzo popularne wszędzie warsztaty filmu animowanego, lalkowego, czy też nawet jakieś prace literackie, takie scenariuszowe, żeby w jakiś sposób dzieci no, urozmaicić troszeczkę, żeby to nie był tylko bierny odbiór mniej lub bardziej filmu na ekranie, ale żeby ich wciągnąć troszeczkę, pokazać, na czym polega praca filmowa. Pozwolę sobie zacytować na koniec mojego ulubionego młodego krytyka lat dziesięć, który w jednym z konkursów zapytany, żeby napisał, co mu się najbardziej podoba, a co mu się nie podoba w filmie, nie pamiętam już, o jaki film chodziło, napisał: podobało mi się, bo było długie, a co mi się nie podobało? Nie podobało mi się, bo było za długie.